Dobry wieczór, witam. Po raz kolejny podejmuję próbę nagrania tego czegoś dzisiaj. Nie bardzo mi się udaje, bo mam nowy aparat telefoniczny, którym nie bardzo się jeszcze umiem posługiwać. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Witam serdecznie. To nagranie dzisiejsze tym się będzie różniło od wszystkich dotychczasowych, że jest dedykowane. Jest dedykowane dwójce młodych pianistów, którzy ostatnio pojawili się, że tak powiem, w moim polu widzenia. Obaj są bardzo zdolni, bystrzy, inteligentni, rokują świetnie i sądzę, że dzięki jakimś drobnym, że tak powiem, subtelnym podpowiedziom z zewnątrz ich praca powinna przyspieszyć i rezultaty powinny się okazywać coraz lepsze. <clears throat> Nie mogę zdradzić ich imion, są identyczne. Będę ich nazywał ze względu na ochronę danych osobowych imieniem naszego młodszego syna Franciszka, bo to są Franki. Franek, to imię jest jakoś tak blisko kojarzące się z imieniem, jakie właściwie noszą, a które chronimy w tej chwili, żeby nie napytać im kłopotów, bo to tak rozmaicie bywa traktowane. Każda nowa informacja, która nie pochodzi z konsekrowanego, w cudzysłowie, źródła, może być uznana za negatywną. Aczkolwiek mi się wydaje, że im więcej człowiek wie z dowolnego źródła, tym więcej korzyści może dla siebie z tego wyciągnąć. Cóż jeszcze chciałem powiedzieć? Dzisiaj chciałem właściwie nagrać coś muzycznego, bo stricte, ale ponieważ nie mam dostępu do materiałów nutowych takich, jakie mi byłyby potrzebne, no nasza biblioteka szkolna dzisiaj też była nieczynna ze względu na sobotę, więc postanowiłem kilka takich ogólnych uwag wypowiedzieć, które uważam za bardzo istotne dla całości zagadnienia, a których na pewno nikt inny naszym Frankom nie powie, bo to są rzeczy, o których się nie mówi. Ja się przez przypadek domyśliłem tego raczej, a może nawet wydedukowałem na podstawie lektur i obserwacji rozmaitych działań pedagogicznych i artystycznych, jakich byłem świadkiem tu i tam i jeszcze gdzie indziej.
Bo miałem szczęście obserwować zajęcia na bardzo wysokich poziomach. No, wystarczy powiedzieć o konserwatorium w Moskwie, gdzie słuchałem zajęć prowadzonych przez pedagogów, którzy na pęczki mieli laureatów konkursów międzynarodowych, między innymi Lew Nikolajewicz Naumow, który wychował czwórkę laureatów pierwszej nagrody konkursu imienia Van Cliburna w Stanach Zjednoczonych. No, rekordzista jest to absolutny. Taka pierwsza podstawowa prawda to jest w moim przekonaniu taka o naszym zawodzie i tym, czym się powinniśmy zajmować, że muzyka jest rozrywką. Wielu by się może wydało, że ależ skąd, cóż to rozrywka to coś no, zupełnie nie tej klasy, nie tego gatunku, a jednak czym jest teatr? Teatr jest rozrywką. Człowiek, który rozrywką, nawet jeżeli to jest Macbeth, czy Hamlet, czy Otello. Straszna rzecz. Skóra cierpnie, ale to jest przecież <coughs> rozrywka. Malarstwo, tutaj mamy naokoło dużo jego przykładów, to też służy temu, żeby upiększyć, żeby życie było piękniejsze. Bodajże Goethe, wielki poeta niemiecki, powiedział, że w ogóle sztuka jest to jakaś realizacja praw natury w odniesieniu do poszczególnych zmysłów człowieka. Muzyka byłaby realizacją praw natury w odniesieniu do słuchu ludzkiego. A jakie prawa natury się tu realizują? Głównie chyba rozwój. Żeby rozwój mógł być pełny, musi być dużo ciepła, powinno być jak najwięcej radości, bo to są rzeczy pozytywne. Człowiek musi być dożywiony, nie przejedzony, ale dożywiony, wypoczęty, wyspany i mieć dobry humor, dzięki któremu można coś pozytywnie zrobić, bo człowiek zajęty swoimi problemami, no to będzie szukał w pierwszej kolejności tego, żeby jakoś się z nich wykaraskać. A tutaj my musimy się czuć bardzo dobrze i dyrektywa taka naczelna, generalna by była taka, że wszystko, co robimy przy instrumencie, musi nas radować, musi nas cieszyć. Wydobywanie każdego dźwięku, jakikolwiek by nie był.
Idziemy ku górze, cieszymy się. Z tym związane będzie również podejście do spraw czysto instrumentalnych, technicznych, bo jeżeli my chcemy, żeby muzyka nasza przemawiała, to musimy mieć świadomość tego, jakie są warunki, które spowodują, że nasz instrument będzie śpiewał tak, jak chcemy. Co musi być zachowane? Musimy się zapoznać z takimi cechami dźwięku, na które musimy zwracać uwagę przy pracy nad instrumentem, bo to z kolei będzie miało wpływ na rozwój naszej techniki instrumentalnej. Jestem głęboko przekonany na podstawie już nie tylko swoich doświadczeń, ale i lektur, może nawet przede wszystkim, że człowiek funkcjonuje także przy instrumencie w taki sposób, w jaki myśli. Dlatego tak ważne jest kształcenie myślenia muzycznego i myślenia o muzyce w tym również w stosunku do dźwięku instrumentalnego. Czym ten dźwięk ma być? Jeżeli nie będziemy poszukiwali wyrazu, to ten dźwięk będzie pozbawiony tego wyrazu. I dlatego nasze zachowanie się, że tak powiem, przy instrumencie musi być związane z prawidłowym myśleniem o tym, co tu chcemy zrobić. Jak sobie postawimy wyraziste i dobre cele, to będziemy mieli inne relacje z instrumentem, bo będziemy realizowali inne zadania niż te, które realizują ludzie, którzy mają liche cele, nieciekawe cele przy instrumencie. Czy to jest w ogóle możliwe? No, oczywiście wystarczy posłuchać tego i owego, żeby usnąć, albo znudzić się, albo w ogóle nabrać obrzydzenia. To nie jest przypadek, że ludzie mało związani, czy luźno związani z tak zwaną muzyką klasyczną, kiedy słyszą fortepian, zmieniają kanał w telewizji czy w radio, bo nie chce im się słuchać tego, co jest suche i nieciekawe dla nich. A więc tak, pierwsza sprawa. Każde zbliżenie się do instrumentu i każde wydobycie dźwięku musi być związane z przyjemnością. Żeby to mogło mieć miejsce, my musimy mieć sposób na sposób takiego wydobycia dźwięku, który da nam satysfakcję. To nie może być wysilone, nie może być twarde i brzydkie. Musimy wydobywać dźwięki, które dają nam zmysłową satysfakcję w 100%, a nawet może i więcej czasami. Czy to jest osiągalne w warunkach szkolnych? Tak, ale tylko pod warunkiem, warunek warunku, że ktoś, kto zajmuje się tym wydobywaniem dźwięku, czyli kto gra na instrumencie, jest wystarczająco zdolny. Przy braku zdolności wszystko niknie i nic się nie da zrobić.
A więc to jest ta podstawowa sprawa. Ma być satysfakcjonujące, przyjemne i fizycznie, i duchowo, i pod każdym innym względem. I to jest pierwsza myśl, którą chciałem się z młodymi dwoma panami podzielić, życząc im oczywiście wielu sukcesów w przyszłości i będziemy to kontynuowali. Dziękuję, tyle na dziś.